Polecam, nie polecam animację Praziomek. Na pewno ona się spodoba osobom znudzonym dużym kinem ogromnych korporacji typu Pixar czy DreamWorks. Na pewno się spodoba także ludziom lubiących pastelowe kolorystyki, podklatkową metodę kręcenia animacji, a także fanom dysproporcji, jeżeli chodzi o budowanie postaci oraz krajobrazów otaczających te postacie. Polecam również fanom dobrego polskiego dubbingu, bo naprawdę rewelacyjnie tutaj wypada, a także estetom, którzy zwracają uwagę na dobry montaż, bo to jest wielkie zaskoczenie, że w tak małej animacji pojawił się tak rzetelnie zrobiony warsztatowo ten element. Komuś się nie spodoba pa- yy, praziomek? Na pewno fanom współczesnych animacji wypełnionych akcją, skupionych bardziej na przygodzie niż na samych postaciach, a także na jaskrawej kolorystyce. Nie polecam również osobom liczącym na bardziej dorosły humor. Tutaj rzadko kiedy reżyser mruga oczkiem do rodzica, raczej humor jest na podobnym poziomie utrzymany. Nie polecam również osobom, które mają problem z bardzo, bardzo stereotypowym pokazaniem postaci i bazowaniem na tych stereotypach, bo dość jednopłaszczyznowo niektóre postacie są przedstawione. A także nie polecam osobom liczącym bardziej na wodewilowy bądź bollywoodzki, musicalowy, prześpiewany świat, bo muzyka tutaj zdecydowanie stanowi jedynie tło. Także polecam, nie polecam animację Praziomek.